Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Dodge'a Chargera R T z filmu Szybcy i Wściekli z kolekcji De Agostini. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera siedemdziesiąty pierwszy numer kolekcji, a potem złożymy sobie lusterko wsteczne i obudowę słupków A. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer siedemdziesiąty pierwszy zawiera wewnętrzna obudowa lewego słupka A, plastikowa. Wewnętrzna obudowa prawego słupka A, też plastikowa. Uchwyt wewnętrznego lusterka wstecznego, chyba plastikowa. Ramka wewnętrznego lusterka wstecznego, plastikowa. Szyba wewnętrznego lusterka wstecznego. Naklejka plastikowa, chyba tak. I dwa zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie uchwyt wewnętrznego lusterka, taki mały, i bierzemy też ramkę lusterka. Przykładamy ją tym, e, albo tu, tym mniejszym końcem, bo tu jest taki grubszy, a tu jest mniejszy. I przykładamy tym mniejszym końcem tutaj w otwór w lusterku od strony zewnętrznej. Nie będzie to łatwe. I teraz musimy przymocować, znaczy nie w ten sposób, tak? Bierzemy sobie śrubkę C M, jedną. Myślę, że najlepiej będzie na śrubokręt przełożyć przez lusterko od wewnętrznej strony. Ach, te chromowane części. O, przekładam przez lusterko. I teraz, trzymając właśnie tak pionowo, przyłożyć, o może tutaj pokażę bardziej, w tej kamerze będzie lepiej. Przykładam teraz ten uchwyt i robię jeden obrót. O, i już przynajmniej mam to wszystko w jednym miejscu, nie muszę nic przytrzymywać za bardzo. No i kręcimy tak, żeby było to w miarę nieruchome. Też nie za mocno, bo oczywiście nie chcemy przekręcić gwintu, ale jednocześnie tak, żeby lusterko było nieruchome, czyli jeszcze troszeczkę przykręcamy. O, dobra, teraz mniej ruchome, może jeszcze troszeczkę. O, myślę, że teraz będzie dobrze. E, następnie w drugim kroku bierzemy sobie to nasze lusterko i musimy zdjąć folię ochronną, najpierw tą z przodu. Tutaj jest, można sobie ładnie tak cyk i ładnie się odbija. I teraz od wewnętrznej strony mamy tutaj folijkę. Ją też musimy ściągnąć. O, już nam się tutaj pokazał klej i ten właśnie tą stroną próbujemy przykleić tak, żeby było w miarę równo. O dziwo, mam ten klej troszeczkę też w górnej części tego lusterka. O, i od razu wypalcowane będzie. Ale spoko, to zawsze można jakoś wyczyścić. Lekko dociskam. Przez kilka sekund przytrzymujemy, jak mówi instrukcja.
I ok, mamy lusterko gotowe. Dobra, odkładamy to na bok. W trzecim kroku bierzemy sobie szkielet karoserii. Jest dosyć duży. O, cześć lampko. Już oczywiście sierść na tym wszystko jest, no ale no niestety. <laughs> I bierzemy sobie wewnętrzną obudowę lewego słupka A. Żeby znaleźć oznaczenie, to jest o, tutaj mamy L wyżłobione. Dobra, czyli w pierwszej kolejności, w tym trzecim kroku, jak mamy model, to próbujemy go tak przymocować, żeby, jak, jakoś Wam to muszę pokazać. Tutaj od wewnętrznej strony, spróbuję w montażu Wam to bardziej ten pokazać, są dwa otwory. I tymi dwoma otworami, dwa czy więcej, moment, bo tutaj mi mikrofon przeszkadza, wszystko mi przeszkadza w tym momencie. Tutaj na tym słupku mamy jeden taki mały sworzeń, a tutaj słupek montażowy. I słupek montażowy będzie pasować tu, a ten sworzeń, który pokazałem, tutaj. O tu. Teraz go przy Was przymocuję. Cyk. I tutaj też powinno wskoczyć. No wskakuj, gdzie ty jesteś? No co jest? O. Hmm. Tak. I o dziwo, coś, coś nie działa. Chyba że ja Wam coś źle powiedziałem. No bo to jest lewy, lewy. Z lewej strony tutaj i nie pasuje. A jak tu będzie pasowało? Może. O, teraz tu pasuje i tu. No dobra, jest to średnio dopasowane, bo trzeba mocno wcisnąć. Dopiero właśnie pokażę Wam na tej drugiej kamerze. Zobaczcie, tutaj musiało, widzicie, nie jest idealnie na równo. Trzeba było to troszeczkę na siłę wcisnąć. Mówię oczywiście o tym miejscu. Tak, tutaj jest ten słupek montażowy. Siedzi sobie. I tutaj też sworzeń jest na swoim miejscu. Ale się trzyma. Dobra, więc w czwartym kroku bierzemy sobie śrubkę B P, czyli jak się niektórzy mogą spodziewać właśnie z kołnierzem, i wkręcamy właśnie w to miejsce, które Wam przed chwilą pokazywałem. Ok. W piątym kroku bierzemy sobie prawą obudowę słupka A. Oczywiście tutaj mamy R wyżłobione, tak żeby znaleźć. I zobaczymy, czy z tym będzie taki sam problem. Najlepiej najpierw sobie go, może tak Wam pokażę w tej kamerze. Najpierw sobie wpasować właśnie ten sworzeń mały. O, już sobie wlazł. I teraz Wam pokażę, jak trzeba się tutaj <laughs> nasiłować, żeby wcisnąć.
Ciekawe, jak będzie widoczne. To jest ta dziura, w której mamy widzieć ten sworzeń. Tu już mam wciśnięte, a tu widzicie, że się lekko mija z tym otworem. No tak, i teraz jak tu te, to zrobić, żeby nie złamać? No bo w miejsce tutaj, tu dobre wsadziłem, a teraz nie mogę wsadzić. No gdzie ty jesteś? Bo jeśli w ogóle zaczniemy od tego, to będzie masakra, żeby włożyć ten mały sworzeń. Więc lepiej sobie zacząć od małego. No powiem wam, że już się schody zaczynają robić, bo i dostęp jest utrudniony, widoczność też. Gdzie ty jesteś? Tu. Ach! I za każdym razem jak obracam, to mi wylatuje z ręki. I już tego... O, dobra, w las. I teraz tu się męczymy. To jest to. Hmm. Jak to zrobić? No nie, już nie będę wam pokazywać. Muszę to zrobić na swoim widoku, bo przecież zaraz coś rozwalę. A tego bym bardzo nie chciał. No ale tu akurat spasowanie a, na minus. Duży minus. Niestety. Bo to jest na dobrym miejscu. A tu brakuje milimetra, żeby to spasować. Ewentualnie jeszcze można by sobie tutaj... O, tak, wpasowałem w jedno, ale wyskoczyło drugie. No teraz siedzi czy nie? No właśnie, bo zależy nam bardziej na tym, żeby ten mały sworzeń tam siedział głęboko, a ten jakoś wykombinować, żeby go wcisnąć, bo potem sobie go dociągniemy śrubą. A jeśli mm, zaczniecie od tego dużego i potem spróbujecie ten mały wcisnąć, o, aha, tak, to wskoczyło, ale tam to wyskoczyło. To wtedy już tamtego sworznia nie dociśniecie, tak? Więc trzeba próbować jakoś tak, żeby tego nie złamać. O, z tamtej strony było łatwiej. O, dobra. Siedzi, tu też nie chce wystawać, dobra. Okej. Głośny trzask, udało się. I teraz w to miejsce w szóstym kroku śrubka B P. Niby tak mało kroków, a trochę nam to zajęło niestety. Hop, i w to miejsce. Oj, nie wyskakuj mi tu teraz. To nie jest dobry moment na wyskakiwanie. Ok. No i to... O, jeszcze lusterko. To tyle. Tak właśnie się prezentuje lusterko wsteczne i obudowy słupków A. Obudowy słupków no, są takim fajnym uzupełnieniem. Myślę, że w samym samochodzie to też jakoś nie zwraca szczególnej uwagi.
No ale jeśli chodzi o lusterko wsteczne, to yy, fajny detal, na pewno konieczny. I yy, zaskoczyło mnie to, że samo to lustro jest faktycznie lustrem i faktycznie można się w nim przejrzeć, co możecie zobaczyć w przebitkach, a nie jest tylko jakąś srebrną naklejką, która to imituje. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. Zapraszam też na moją grupę na Facebooku. Link macie w opisie. A w następnym odcinku złożymy sobie wewnętrzną ramę dachu. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!